Ksiądz January Żelawski. Opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie. Wspomniany purpurat pierwsze wiadomości o wydarzeniach w Gietrzwałdzie zdobył ze sprawozdania proboszcza Wejchsla z dnia ósmego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. Proboszcz wyraził tam swoją wiarę w prawdziwość tych objawień. Mocno także wierzył i w prawdziwość zeznań wszystkich czterech wizjonerek, a to już nie było zgodne z prawdą. Biskup Kremenz po przeczytaniu pierwszego sprawozdania w krótkim czasie do Gietrzwałdu wysłał swojego delegata w osobie kanonika kapituły katedralnej we Fromborku, księdza Augusta Wundera, dobrze znającego język polski. O szybkim działaniu w tej sprawie może świadczyć fakt przesłania sprawozdania biskupowi już pod datą siedemnastego sierpnia. Ksiądz kanonik stwierdził między innymi: Co się tyczy mojej osoby, na podstawie wypowiedzi dzieci nie mam żadnej wątpliwości. Absolutnie nie możemy te proste wiejskie dzieci stawiać na jednej linii z kłamliwą dziewczyną z Braniewa. To, że ich wypowiedzi nie są poprawne, temu nie trzeba się dziwić, bo zdaniem proboszcza Wejchsla Szafryńska jest tylko słabo zdolna. Natomiast mniej wagi przywiązuje do wypowiedzi siostrzenicy proboszcza Marii Durant. Także możliwe jest oszustwo u Józefa Pukalskiego, Jana Kujawy, Leona Łączyńskiego, jak również u Antoniego Rowedy. Odnośnie uzdrowień nie ma co mówić. I co do tych musi się czekać na dokładne protokoły księży. Swoje przekonanie co do autentyczności objawień przekazywanych przez dzieci podtrzymywał także i w późniejszym czasie. Między innymi wypowiedzi tych dzieci gorliwie bronił przed wybrednymi atakami Gazety Poznańskiej. Jeszcze w dwa lata po objawieniach apelował do katolików na Warmii, aby i oni wzięli w obronę te dzieci wobec pomówień tej gazety. Czy nie znajdzie się nikt na Warmii, który pociągnąłby Posener Zejdung do odpowiedzialności? Jak ona może się ważyć biskupa, kapłanów i tutejszych katolików uważać za zdolnych do oszustwa? Autora tych obelżywych zarzutów zachęcał, aby odbył pielgrzymkę do Gietrzwałdu i na miejscu przekonał się o pozytywnych skutkach tychże objawień. Zatem autor powinien osobiście udać się do Gietrzwałdu i przekonać się, jak wiele dobrego dla wiary już wynikło z objawienia się Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Wymieńmy choćby wspaniałe rozszerzanie się modlitwy różańcowej, nawrócenie niezliczonych grzeszników i powrót wielu na łono Kościoła.
Po przeczytaniu sprawozdania księdza Wundera biskup Krementz posyła do Gietrzwałdu następnego delegata, księdza Augustyna Kolberga, wicerektora seminarium duchownego w Braniewie. Pomocą miała mu służyć dobra znajomość języka polskiego. Zgodnie z poleceniem biskupa udał się do Gietrzwałdu dwudziestego lub dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, aby opisać swoje spostrzeżenia. Po kilku dniach, pod datą dwudziestego piątego sierpnia, przesłał do Fromborka swoje sprawozdanie. Napisał w nim, że obserwował dzieci w czasie pięciu wizji, a później w obecności proboszcza i dwóch kapłanów wikariuszy sporządził pięć protokołów w języku polskim. Oto niektóre z zawartych tam stwierdzeń. Stan cielesny i duchowy dzieci poza ekstazą każe uznać jako normalny. Dzieci są zdrowe, chociaż ich oblicze z powodu natężenia, na jakie były wystawione, wydaje się dość blade. W całości zachowanie się dzieci, ich ubogie ubranie, jakie mają na sobie, nie wskazuje na coś nadzwyczajnego, na wyróżnienie czy udawanie. Ich postępowanie jest dziecięce, owszem, niekiedy nawet zbyt dziecinne. Nawet przy odmawianiu różańca, w czasie którego następuje ekstaza, okazuje się, że do chwili rozpoczęcia tej ekstazy są jeszcze dziećmi. Jeśli niekiedy patrzą na tłum ludzi, który znajduje się na placu kościelnym, następuje rozproszenie, jak u innych na stronie. Żadnej oznaki bigoterii. Zauważa się u nich poważne i proste usposobienie. Mimo przykrości, które wycierpiały, są pogodnego nastroju i śmieją się zwyczajnie, gdy się na nich spogląda. Chociaż względem nich zachowywałem się surowo, okazywały się posłuszne bez sprzeciwu i cierpliwe. Ich odpowiedzi są krótkie i spokojne. Nawet gdy się im wykaże sprzeczności, choć nie są właściwymi sprzecznościami, ale mogłyby powiększyć zamieszanie. Zachowują doskonałą równowagę ducha. Dziecięcych krętactw u nich nie zauważyłem. Ich spojrzenie okazuje się czyste i szczere. Chociaż u starszej Szafryńskiej, której kark z natury jest nieco pochylony ku przodowi, zauważyć można spojrzenie z boku jakby z dołu. Tymczasem przy bliższym przypatrzeniu się stwierdziłem, że wszystkie jej spojrzenia są uzależnione od położenia karku i nie można wnioskować o jej nieuporządkowanym stanie duchowym. Krótko mówiąc, całe zachowanie się dzieci jest takie, że nie można podejrzewać je o oszustwo lub symulowanie. Taka też jest powszechna opinia kapłanów, którzy widzieli te dzieci.